E, Mam taką do ciebie sprawę.
No.
Bo ogólnie dzisiaj po południu jadę na konwent youtuberów. No i e, to potrwa tak e, z tydzień, więc czy mógłbyś w tym czasie zaopiekować się moim domem? Bla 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 bla.
Tails ma zdolność latania.
Bla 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 bla. Bla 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 bla.
Trzeba po prostu...
Bla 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 bla.
No.
Bla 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 bla.
Proszę, koniec, koniec, przestań, Talis, Talis! Proszę, Talis!
Możesz?
Ej, co?
E, no, możesz czy nie?
No, mogę, jak, jak chcesz.
No, dobra, to dzięki. To ja idę ogólnie się już teraz pakować, e, bo za niedługo wyjeżdżam. E, no to w sumie tyle. To, to tam zadzwonię za jakiś czas. Jak przyjadę, to zadzwonię.
No, no, cześć.
No dobra, Karol, to opiekuj się moim domem.
No dobra, dobra, tak, dobra.
A, i pamiętaj, e, podlej kwiatki i e, daj jedzenie mojemu chomikowi. To na razie.
No, cześć. Kurde, co ja miałem zrobić? No i tak, kurde, zrobię. O kurde. Zapomniałem mojego pada z Xboxa od Krzysia wziąć. Dobra, teraz po niego pójdę. Ale se Krzyś pokój zaniedbał. O, jest. O kurde. No właśnie sobie przypomniałem. Ja nawet nie mam Xboxa. Ale trudno.
Ach, nie ma to jak w domu. Zaraz, chwila! Gdzie jest mój YouTube'owy przycisk?
Nie, no nie, gdzie jest mój srebrny przycisk? Kurczę, no gdzie on jest? On był tyle warty. Nie.
Świat się obrócił do góry nogami. COVID dziewiętnaście, zwalczamy go sami. Lekarze pracują na pełnych obrotach, a my możemy wesprzeć ich w popłochach. Razem wszyscy damy temu radę. W maskach chodzimy zgodnie z prawem. Ludzie narzekają. Razem z ziomkami pracujemy dniami, żeby nagrywać filmy z marzeniami. Oby ten wirusiak szybko się zakończył, bo zbliża się lato.
<clears throat>
Co?
Zakończenie wiosny. Cały czas pracuję, uczę się
O, Krzyś.
No wyłącz tą muzykę.
nadmiarze. Teraz zasługuję na wakacje marzeń.
No przecież mamy na słu...
Ale czy pojadę?
O kurde.
Oto jest pytanie.
No chodź.
No już idę.
No zobacz.
No co się stało?
No widzisz ty to?
No co?
No nie ma mojego srebrnego przyciska z YouTube'a.
A, myślałem, że ci chodziło o telewizor.
Co? Musimy go odnaleźć. O, o, o. Tu też go nie ma.
No,
To co, jest tu coś?
znalazłem tylko to.
A. Dobra, Karol, tu chyba nie ma mojego srebrnego przycisku.
No zaraz, co ty robisz? Mamy przecież najnowsze technologie jak telefony, a nie jakaś świeczka.
O, no dobra, to daj.
Gdzie jestem? Nie ma go tu!
Gdzie jest mój przycisk? Gdzie jest mój przycisk za sto tysięcy subskrypcji? Przeszukaliśmy mój cały pokój, mój cały dom, no wszystkie miejsca, no i nie ma go. Chyba się poddaję, już go nie znajdziemy.
Ej, a w ogóle jak to na tym konwencie było tych youtuberów?
<laughs> Wiesz co, nie wpuścili mnie.
Co?
No bo zdałem sobie sprawę, że ja nie mam miliona subskrypcji. W zasadzie to ja nawet kanału na YouTube nie mam.
I ty szukasz swojego przycisku za sto tysięcy subów?
Yy, no tak. Czekaj, mam pomysł. Sprawdźmy u mojej babci. Ej, ej, gdzie on poszedł?
Siemano!
Siemano! Przepraszamy, że przez krótki czas filmów nie było.
Krótki? Przez miesiąc nie było.
Co? Miesiąc?
Nieważne, dobra.
Yy, no do końca wakacji spróbujemy się poprawić. W sensie...
No przynajmniej do końca wakacji.
No tak, przez wakacje będzie dużo filmów, zobaczymy jak to będzie od września.
Tak.
Dziękujemy za oglądanie, my widzimy się już w kolejnym odcinku. Na razie!
Na razie.